Hello.
Hello.
I tak dawno nie grałem agencji. Raz chyba tylko grałem yy, z Karotem, nie? No to będzie niezła rozgrywka, powiem wam. Szalo... Szalona. <laughs> I ja nie widziałem go, nie? Ale okej, podobają mi się takie rangi, jak najbardziej. Słuchajcie, moi drodzy, bo na koniec lipca do zgarnięcia będzie ta koska warta ponad cztery tysiące złotych, także aby ją wygrać, wystarczy, że z kodem BULION doładujesz co najmniej dziesięć złotych na stronce C S G O Skins, no i masz szansę wygrać tę oto kosę, także powodzenia, stary. Oczywiście subskrybuj kanał i bądź aktywny dodatkowo, także powodzonka i miłego oglądania. Jeżeli chcesz pootwierać skrzynki do C S dwa, to zapraszam cię na stronę C S G O Skins, gdzie z kodem BULION zgarniesz darmowe dwa złote i dziesięć groszy na start oraz dziesięć procent bonusu przy doładowaniu. Do tego, jeżeli używasz mojego kodu, to automatycznie bierzesz udział w moich giveawayach, a często rozdaję serio ładne kosy. Na stronce znajdziesz wiele ciekawych trybów, jak na przykład loot boxy, case battle lub exchanger. No i nie zapomnij otworzyć darmowej daily skrzynki oczywiście. Dodatkowo regularnie na stronce odbywają się nowe eventy, w których możesz wziąć udział. Do zobaczenia na stronie!
Nice.
Oh yeah! <laughs> Może... Trafię? Dobra, może jednak nie. <laughs> Nie. Jest. Le. <laughs> Ej, Scout jest O P na tę mapę, naprawdę. Albo oni są po prostu słabi. Tak też może być. No właśnie, tak może być. <laughs> Wyzywają od cheaterów.
Ну-ка, я попробую в другую эту сходить.
<laughs> I'm not cheating, guys. <laughs> Ale siada, naprawdę. Nieźle. Ale no, bez kitu skaucik, taka cheaterska broń. Trochę ta, nie? Yeah. Oj, widzę gościa, widzę go. Aha. Okej, nice. Kurde, akurat tutaj tak jest nie najlepszą bronią na taką odległość, ale może. Kurde, nie! <laughs> Uda się, uda się, uda się.
What the fuck?
Pół metra! Pół metra, proszę państwa, tam mamy już sto dwa metry. Nie wylądował, kurde felek. <laughs> Yeah. Zobaczcie, Karot pokazywał, o, że można ich ściągać, nie? Także to jest w ogóle mega, mega O P. Shit. No ale ogólnie dobra miejscówka.
Green right.
<laughs> Ale info dał. Dobry gościu. Mhm.
Co tu się odbywa? Nie, ej, agency to jest jakiś w ogóle inny level, nie? Ja się czuję, jakbym grał w inną grę totalnie. Nie wiem czemu. <laughs> Kurde, przecież dostał głowę, co to miało znaczyć? Okej, może miał hełm.
Что это за поножовщина была?
Сука, нахуй уебище.
What? <laughs> A jest! Dobra, dzisiaj jest git, jest git. Scout bez Kevlara, nawet na tej mapie odda... oddaję. Hm.
Желтый, тебя не слышно. Тебе же сказали, вынь хуй изо рта.
Chuj z retard.
Сука, заткни свое ебало, уебище.
Ja ci jebał.
Хуй вынь.
<laughs> Co oni, co oni mówią? Nie wiem, nie wiem, ja nic nie wiem. Idę robić grilla.
Да тебя не слышно, долбоеб, вынь хуй изо рта.
Yellow, boost me here, please. Yellow, here. Dubai, I have tactic.
Он тебе говорит хер, говорит хер, вынь.
Jeden. Drugi. You see, I... <laughs> Ale spadł. I am cheater. Seriously. You see? <laughs> Jednak.
Bomboclaat.
<laughs> Yellow, boost me please. I have tactic. We can win this.
No, no.
Yes.
Он тебе говорит, я перевожу, говорит, вынь хуй изо рта.
Dawaj.
Vittu, vittu ryssät, mikä saatana töihin, älkääkä vittu sinä saatana vihreä käytä rahaa.
Dawaj na pusta tu. Dawaj tutaj. Here. Yellow, yellow, dawaj. Boost me here. No i dobra, oni nie chcą współpracować. Co to ma być za mecz? Tak to nigdy nie wygramy. Hop. Zarwało się, jestem za ciężki. Nogi dostał. Ja też. <laughs> Dobry flash!
Тебя там слева.
Dobry flash! Lanowy. <laughs> Ej, ale ja już wiem, dlaczego zawsze lubiłem tę mapę, nie? Ona jest dla takich casualowych graczy. Tutaj w ogóle nikt się nie spina.
Мать меня гранатами закидали.
To totalny chillout.
Ой, желтый убежал.
Ej, czemu oni chcą się poddać? Aha, bo to automatycznie skakuje. Timeout? <laughs> W sensie, wiecie, gracie na jakimś wirażu czy coś, wszyscy spoceni, a tutaj totalnie każdy ma wywalone, nie? Go there, left, left, go, go, go.
Suka blät.
<laughs>
Left, left, left.
Left, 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 more left.
Grenade, grenade.
Grenade.
Left, left.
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 You see? <laughs> Mieliśmy rację. No widzicie, to jest po prostu fajna, zabawna atmosfera. Jak y, gracie w C S A i chcecie mnie spotkać, to będę grał na pewno częściej agencji, bo fajnie się bawiłem podczas tego meczu, tak. O, i mam dropa, nice. Jako że trafiliśmy y, skrzynkę, no to trzeba ją otworzyć, tak. Może akurat się tu trafi coś fajnego. Ta, na bank trafi się.
O, fajny P dziewięćdziesiąt. Nice.